Cześć dzieciaki, to ja, pani Kasia. Witam Was bardzo serdecznie w naszym okienku i zapraszam do zabawy. Dzisiaj zaśpiewamy naszą powitalną piosenkę z moją koleżanką, nową koleżanką, wiewiórką. Nie mam jeszcze dla niej imienia, bo dopiero niedawno zamieszkała ze mną w moim domku, ale jest śliczna, ma taki piękny, puszysty ogonek, zobaczcie, i żołędzik ma w rączce, w swojej łapce trzyma i będzie razem z nami śpiewała powitalną piosenkę. Czy wszyscy gotowi? No to zaczynamy. Witam, witam, witam Was, na zabawę czas już czas. Najpierw klapnij w łapki swe, klap, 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 klap. Potem pięknie ukłoń się. Witam, witam, witam Was, na zabawę czas już czas. I klapiemy w łapki. Pięknie, zobaczcie, jaka piękna wiewiórka, ma ogromny, puszysty ogonek, żołędzika w łapce, którego na pewno sobie schrupie za chwilę, ale na razie posadzę ją obok siebie, bo czas na nasze wierszyki. Kochani, pamiętacie nasz wierszyk o rodzince? No to zaczynamy. Najpierw podniesiemy łapkę w górę i policzymy paluszki. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Ten pierwszy to dziadziuś, a obok babunia. Największy to tatuś, a przy nim mamunia. A to jest dziewczynka mała. Tra la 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 la. A to jest marączka cała. Tra la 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 la. Pięknie. A teraz Kaja nam zawsze przypomina, że musimy jeszcze powiedzieć wierszyk o chłopczyku. A więc liczymy paluszki. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Ten pierwszy to dziadziuś, a obok babunia. Największy to tatuś, a przy nim mamunia. A to chłopczyk jest malutki, tralalutki, tralalutki. A to rączka ma malutka, tralalutka, tralalutka. Brawo dla nas, brawo dla Was, brawo dla nas wszystkich. Kochani, jestem na wakacjach, ale postanowiłam się z Wami spotkać i przeczytać Wam kilka bajeczek. Przede wszystkim wiem, że wszyscy już wrócili do szkoły i do przedszkola. A jeżeli nie, to na pewno mają taki zamiar. I dzisiaj przeczytam Wam bajkę o Plastusiu. Wesołe przedszkole Marii Kownackiej. Proszę bardzo.
Plastuś to taki mały stworek ulepiony przez dziewczynkę z plasteliny, który zamieszkał w jej piórniku, a w ogóle to chodził do przedszkola. I pierwsza bajka o przedszkolu. Zdejmę tylko okulary, bo ich nie potrzebuję do czytania, jak sami wiecie, i zaczynamy. Dziś wesoła nowina, przedszkole się zaczyna. Śpię sobie smacznie w moim plastusiowie, wkoło mnie śpi całe moje gospodarstwo. Krowy, piesek, koza, żabki w ogrodzie, ptaszki na drzewie i świnki w chlewiku. Śpię i śpię, aż tu mi się śni, że ktoś drzewem trzęsie i ptaszki chce spłoszyć. Więc otwieram szeroko oczy, a tu nie drzewem, tylko mną samym trzęsie miś i woła. Plastusiu, Plastusiu, nowina wesoła. Jaka, misiu, jaka nowina? Przedszkole się zaczyna. Już pani kierowniczka zagląda do kątków, z mamusiami rozmawia, pilnuje porządku. Już pani Agata pokoje zamiata, już tylko patrzeć, czas prędko leci, za małą chwilę będą tu dzieci. A tu już z pokoju lalek nowinę niesie krasnalek, że się stroją w suknie nowe, zielone, żółte, różowe, powtarzają nowina, nowina, rok przedszkolny się zaczyna. Mówię do misia, pożycz lusterka i jednym okiem w lusterko zerkam. Niczego sobie jestem, piękna osoba. Na pewno się dzieciom spodoba. No bo niech kto powie, proszę, jak rzodkiewka krasny nosek, oczy jak starniny tarki, uszy jak te dwa talarki, no a cała figura podobna do ogóra. Patrzę na misia, a on biedaczek wyciągnął szczotkę i czyści kubraczek. Ha! Niech i on się dzieciom podoba, choć czarny nosek to nie ozdoba. O, a tutaj pajac z nowiną leci, że przyszły dzieci, że zaraz wejdą, że już są w holu, już biega Ania. Witaj w przedszkolu! Podobała Wam się opowiastka o tym, jak się przedszkole rozpoczyna? No to super. To przeczytam Wam jeszcze jedną, bardzo krótką, o naszych wieszaczkach i pięknych znaczkach.
Płacze Jasio Pulpecik, że mu zginął berecik. Szlocha mała Zocha, że jej zginęła pończocha. Jędrek się żali, że mu przepadł szalik, a Małgosia się nie myli. Tak, jej płaszczyk zamienili. W szatni pełno zamieszania, pomieszały się ubrania, bereciki i kapturki, tańczą polki i mazurki. Bambosz skacze za bamboszem. Hej, bamboszu, łap mnie, proszę. A na środku stoją kapcie i wołają: hej, nas złapcie. Parasol znów trzeszczy. Spadłem, leżę tutaj za wieszadłem w kącie. Czy to ja ostatni? Nie ma dla mnie miejsca w szatni? Tam paltko na ziemię spadło, bo urwanie nema wieszadło. Choć podszewkę ma zieloną, to nikt nie wie, czyje ono. Aż tu wchodzi nasza pani. Tak nie może być, kochani. Damy znaczki i wieszaczki. Świetnie, krzyczą przedszkolaczki. Do nas, do nas, hej, grzybki i biedronki, i ptaszki, i motyle, i rybki, i laleczki golaski, i kolorowe kwiatuszki, osy, trzmiele i muszki, okręciki i pączki, i puchate zajączki, koguciki i kurki, i czerwone kapturki, i muszelki, i lalki, i brodate krasnalki, samochody, traktory, słonka i muchomory. Każdy chce być znakiem nad naszym wieszakiem. Jak tu wszystko pogodzić? Jak każdemu dogodzić? Było trochę zamieszania. Lalkę chce mieć Hania, Ania, a dwie Zosie chcą mieć Trzmiela, a krasnala mała Aniela. Jaś i Tomek chcą traktora, Ela z Gosią muchomora, a malutka Beatka chce koniecznie niedźwiadka. Więc pani w głowę zachodzi, jak tu wszystkie dzieci pogodzić. Prosi, weźcie na rozsądek, w szatni musi być porządek. Wreszcie podział już zrobiony, każdy jest zadowolony. Pod traktorem czy pod rybką, każdy znajdzie płaszczyk szybko. Proszę bardzo, kochani. A teraz na zakończenie chciałam z wami zaśpiewać piosenkę o naszej główce, która mówi tak albo nie. Pamiętacie? No to zaczynamy. <clears throat> Głowa mówi tak, tak, tak.
Głowa mówi nie, nie, nie. Moja głowa wesoło kręci się. Moja głowa wesoło kręci się. Tak, tak, tak. Nie, nie, nie. Moja głowa wesoło kręci się. Tak, tak, tak. Nie, nie, nie. Moja głowa wesoło kręci się. Brawo, kochani. A to wszystko na dzisiaj. Króciutko, bo myślę, że wszyscy muszą przygotować się do tego, aby pójść do przedszkola albo do szkoły. A więc zbierajcie się, zbierajcie i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się wesoło. Pa, pa! Ups!